Będzie to nagrywa film.
Ale to czemu jest 000? Check.
Co to nie trójki?
2, 6. All in.
Który mają szansę wygrać.
To taki ty grałeś?
Ile jest 11, tak?
Ty nie grasz Olina.
Ty coś z tego próbujesz?
17.
Mam minimalnie mniej od ciebie.
Chciałem, kurwa, premium policzyć.
Oj!
Co?
Ty nie grasz Olina.
Pokaż mi.
8, 8, 6.
8600 do góry.
Masz
Ja
Ja mam.
8600 mówisz, tak?
Mhm.
Ale wrzuciłem naprawdę dobrą kartę, mówię dobrą kartę.
Co? Co?
Sprawdź, ci nie da jakichś helpów.
No mówię taki spokojny. Kurwa.
Dał.
Co powiem spokojny? No, no nie no, jak się rozmawia na stole.
Pałczek jest grubo.
Znaczy no jak ja trzymam rękami, to się na wygram kurwa, nie?
No ale nie, nie o tym mówię. Nie o tym, no tak, ale nie o tym mówię, tylko że widzisz, że masz.
Więc ja mam mniejsze pola.
Kurwa, masz drawa do koloru i na pewno dostaniesz, bo ty jesteś cipielec, no.
A. No nie no, ale to w sensie...
Tak.
Wiesz, to bym grać na tych na big blindach, to bym
40 sekund.
Ale ja nie o tym mówię, tylko zażartowałem, że zauważyłem, że masz
kurwa trzymać do blendu, nie? No dobra, no.
No kurwa, no tobie dać to nie grzech, no.
No
30 sekund.
2 sekundy.
nie no, domyślam się, że lepiej mi tu nic nie rzuci, nie?
No raczej nie.
Borek, odzwonię do ciebie za 15 minut, dobra?
20 sekund.
Aczkolwiek znam jednego pana, chodzi w różowej bluzce i rzuca ataka
Halo? Halo?
15 sekund.
Rej.
Nie ma coś
10, 9, 8, 7, o.
Pokaż, mnie tylko.
Tylko mu, tylko mu. Tylko mu i do kamerki.
No.
Miałeś tak?
Jak mam draw do koloru, to mu nic nie dam.
A,
A to ty jesteś na dużym.
Call. Call?
3600.
Ja nie.
No wiem.
Ja myślałem, że Adek jest na dużym.
No nie mam go na dużym.
Sorry, odbiło mi się. Mam nadzieję, że... 10, 10, 5. Aha, ty zaczynasz, sorry. Check, check. Bang! Walet. Kurwa, jest walet!
Jest walet?
Jest walet.
Kurwa.
To przepraszam, Walet cię co, prześladuje, czy jest czasami dobry?
Nie, walet to jest...
Nie.
My generalnie, słuchaj, kiedyś jak grał Joe Black, grał MTT-ki, to zawsze wołał kartę, która ma przyjść. Potem nie mlaskało, to wołał kartę, która ma przyjść przeciwnikowi, żeby mu nie przychodziła, bo myślał, że to działa na odwrót. Ale za często dochodziła, jak wołał, to jak my graliśmy, więc się wkurwiliśmy i mówiliśmy, żeby wołał waleta, kurwa, to będzie wszystko w porządku, nie? Nieważne co jest, wołamy waleta zawsze wtedy.
Mamy walet.
Tak jest, walet.
Jak mam tutaj?
Pokaż mi river.
B. Pokaż mu lepiej swoją rękę. Do kamerki. Do kamerki!
Moje 10-3 będzie pewnie biło, co?
Do kamerki.
Kurwa mać.
Siódemki?
Nie, siódemki.
Siódemki?
No raczej nie miał 8-9, jak tak przebijał.
8-9.
8-9, tylko przebił 6,5 koła i nie dołożyłem.
8, 9,
Otwieraj z 8-9?
Dobry BM.
No i to mi się podoba, otwiera z 8-9. I widzisz, i sobie zobaczysz, z jaką ręką on cię tylko
Halo?
I mój zajebisty kod.
sprawdził, stary, to pękniesz ze śmiechu. Zajebisty kol.
Zajebisty kod.
Frajerski kol jak chuj.
A czemu mam stary na Big
Ma wszystko internet. Możesz pokazać jego internetu, jeżeli chcesz. Nice.